Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam was po dłuższej przerwie na moim kanale. Tak, ja nagrywałem farminga przez ponad 2 tygodnie, więc wróciłem już trochę po wakacjach, trochę no co, wszystko wam opowiem, co się ze mną działo, ale na początku, co zrobiłem poza odcinkiem. Poza odcinkiem. Nawiozłem sobie na moje pola tutaj na jęczmień oraz tutaj na pszenicę już pierwszą. O Boże, to już jest do pryskania tylko. Poza odcinkiem przygotowałem się do hodowli krów. Mamy już belki, kiszonki. Jeszcze tylko belki siana i belki słomy i można rozpoczynać hodowlę krów. Oraz zebrałem całą soję, dało jej 30 kilka ton. 30 kilka ton, Boże. Tak, 30 ton. 15 ton soi dało. Dzisiaj sprzedaż kiszonki. 131 tysięcy na koncie. Masek podpięty w Strautmance. Tutaj w silosie mamy jeszcze ładowarkę. Dzisiaj nią będziemy pracowali i ładować na tą przyczepę. Sprawdźmy, gdzie jest najdroższa cena kiszonki. Tylko czekajcie chwilę, bo ja muszę się podrapać, bo jakieś mi uczulenie wyszło, czy coś tam i mnie bardzo, ale to bardzo swędzi. Kiszonka, targ rolny hot balerą. Hot balerą. Dobra, wsiadamy. Cyk, cyk, odpalamy. <coughs> Boże. Jest delikatny opór, bo ta kiszonka trochę waży. Więc, żeby było oporowo, koguty. Koguty muszą być. Światełka i jazda. Jedziemy. W kolejnym odcinku już być może, że będą już talerzowanie poplonu. Tutaj na tym polu. Tu jeszcze talerzowanie musi być po soi. I co? I później opryski, siewy jeszcze jakieś. Siewy owsa, siewy kukurydzy. <clears throat> Kukurydza na ziarno. Ja oczywiście szybko przejadę sobie przez pole sąsiada. Albo nie będę takim chamem. Więc przejadę sobie tutaj drogą.
Oj, oj, oj. Dzisiaj, widzowie, jeszcze do sklepu przed chwilą jechałem. 2 km rowerem, 4 km w dwie strony jechałem. Do sklepu 2 km i z powrotem 2 km. 2,5 km w sumie. Więc oj, oj, oj. Też dokupywali drugi kombajn do naszego John Deere'a. Case'a. Zdecydowałem się na Case'a. I później jeszcze Triona czy Tucano kupimy. Trion. To nie ma w tej grze Tucano, dobra. Sąsiad ma. Tego Trion, Tucano czy no Tucano ma, dobra. Też jest u mnie też tak grubo się u nas w GPR Spychała się dzieje. Normalnie koparki przyjeżdżają, odjeżdżają, betony, wszystko tu. Za niedługo będzie też żniwa na kanale, zwożenie belek. Przepraszam, bo przedwczoraj miała być akcja zwożenia belek, to nie było po prostu, bo się bardzo spieszyłem, bo jeszcze musieliśmy jechać po przyczepę jęczmienia. I co? <clears throat> I nie było czasu kiedy nagrywać, ale są wakacje. Dzisiaj być może wyjdę sobie tak na godzinkę na Orlik, coś z Orlika chyba nic nie ponagrywam, ale będzie testing fajnej rzeczy. A wracając do tematu z tą kiszonką, 17 tysięcy na plus wyszliśmy, więc spłata kredytu będzie, bo 50 tysięcy <clears throat> kredytu mamy, więc o, 50 tysięcy kredytu. A ja wziąłem 10 tysięcy na pożyczki na obciążniki, na 10 tysięcy na obciążniki do ciągników i 40 i 20 tysięcy wziąłem na ten dach, ten automatyczny magazyn, czy jakoś tak. Automatyczny magazyn to tam 30 tysięcy, więc ten i 20 tysięcy poszło na prasę stacjonarną Gobela. Oczywiście wam pokażę, tylko dojadę na gospę.
A mnie brzuch boli. Ała. Zawsze rano, jak czegoś się napiję, to tak mnie brzuch boli, że oj, oj, oj. Ale to mi takie uczulenie na kostce wyszło od nogi, tak mnie boli. Bym się najlepiej rozdarł, ale lepiej nie, bo babcia jest pod spodem i sobie pomyśli, co to się stanęło. <laughs> Dobra, jesteśmy już na gospie. 5 chyba łyżek, 5,5 i... Dobra. Po żniwach chciałbym kupić nowe pola. Wam za chwilę pokażę, tylko wsiądziemy sobie tutaj do ładowarki. Są to dwa pola koło biogazowni, którą też za jakieś 50 albo 20 odcinków będziemy chcieli zakupić. No w sumie nie, bo po co? Są to tak dokładnie oto te dwa pola zakupić sobie. To też chcę sobie zakupić w sumie trzy pola. Więc będzie akcja. O nie. Się zawsze w tych silosach się nie mieszczę, zawsze. Jeszcze 96 ton. I po 8 biorę, więc... Uhuhu, będzie dużo. A ja chyba tego procesu z kolejnym towarem nie będę jechał. Albo po prostu zrobię takie szybkie wcięcie się zrobi i co, będziemy się chyba tak jeszcze minutę i zrobimy takie chwilowe cięcie.
Bo też chcę zrobić ten 15-minutowy, a już wam tego procesu z ładowaniem nie będę pokazywał, bo to trochę długo, długo schodzi dosyć. No, jeszcze taśmociągami jakbyśmy brali, to o Boże, to byśmy chyba jeszcze, widzowie, byśmy stali i czekali. Lepiej mi się gra na joysticku w tej ładowarce. Okej. Cyk. Cyk, dwójeczka i rura. Dobra. Ja wam nie przedłużam, więc chyba zobaczymy, ile tam jest. W przyczepce 48, więc widzimy się za takie dobre 2 minutki. Widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, już mam naładowaną pełną, zostało chyba tam 60 ton. Coś koło tego chyba. I co? I resztę chyba sprzedam sobie poza odcinkiem, bo nie starczy czasu pewnie. Już w sumie nie starczy czasu, bo 10 minut już odcinka, w sumie 11 już. Więc nie ma co przedłużać, a takie 2 minuty jechania, 4. To poza odcinkiem sobie to skończę. Później jeszcze będę grać sobie na innej serii pół godziny. I się pójdzie na dwór, bo jeszcze robię dach, albo nie będę grać po odcinku na serii, nie wiem, bo zjemy śniadanie, będzie trzeba śruby tam poodcinać, tamto, tamto i tamto. Tak, remontuję dach, widzowie, więc też czasami nie mam czasu na nagrywki, ale chociaż, że dzisiaj środa, to wrzucę wam na środę ten odcinek. W niedzielę był vlog, typowy vlog. Wczoraj był short. W sumie w niedzielę też był short XD. Przez 2, 4, 5 tydzień. Prawie 2 tygodnie filmów nie było na kanale. Oj, oj, oj.
O, bo tam, gdzie ja byłem, po prostu nie mogłem nagrywać, bo nie miałem przystosowanych do tego warunków. Były dobre, ale wiecie, z małymi, małe dzieci mały problem, duże dzieci duży problem. <laughs> Jak to Pol w Agromerkury mówi, problem, problem. <laughs> Jednego roku nas zbierali i utopili napychaczkę. To przyjechał i tak się wyzwał wszystkich, że o ja walę. Tam normalnie leciały wszystko, tam QJA, HJ, UA. Już nie będę mówił dalej. I kolejne 17 tysięcy. Więc robi wrażenie. O, ciepło dzisiaj będzie, widzowie. Chyba wskakuję z dachu do basenu. Nie wiem, żartuję, nie będę skakiwać. Ale jest mały jeszcze problem, widzowie. Chcę 20 subskrybentów mieć, a mam 19, więc zasubskrybujcie mnie, proszę. Zrobię wszystko. Nawet skoczę z drzewa. Nie wiem, czym jest tam. Dobra. Co ja w sumie mówiłem? Bo ja już zapomniałem. A, wiem, dobra, już, już. Dobra. Tutaj chyba sobie staniemy. Tutaj i zakończymy w pięknym miejscu na tam oto piękny, piękny, piękny przystanek pociągowy, więc co? Wyślijcie ten film do psa, kota, dzika, sarny, łosia, jelenia, dzika, lisa, wilka, wszystkiego, dziadkowi, babci, cioci, wujkowi, mamie, tacie, siostrze, bratu, kuzynowi, żeby mnie zasubskrybowali, bo mało brakuje do 20 widzów. Proszę, zasubskrybujcie mnie, a to w tym odcinku było na tyle. Napiszcie hashtag sprzedaż, a ja wam przypnę łapki. Więc co, trzymajcie się i co? I do następnego. I proszę, zasubskrybujcie mnie. Trzymajcie się i pa pa.